Witajcie moi kochani w dzisiejszym filmiku, w dzisiejszym czytaniu. Trochę mnie nie było, wiem, miałam lekką przerwę. Musiałam też trochę pozbierać myśli po tym, co ostatnio wychodzi na jaw. Chodzi mi ogólnie o sytuację polityczną. A jak się domyślacie, wiecie, o co mi chodzi, tylko ja wiedziałam o tych rzeczach, natomiast one teraz się potwierdziły, więc no jest to dosyć ciężkie. Mam nadzieję, że Wy się dosyć dobrze trzymacie, że wszystko jest u Was w porządku. No i co, wracamy sobie do przyjemnych czytanek. Może się trochę oderwiemy od tego, co się dzieje. Okej, dobra. Dzisiaj są dwie grupy. Temat to jest, co on chce Ci powiedzieć teraz. Panowie, przekładajcie sobie. Grupa numer 1 to ta piękna karta, Ekstaza, taki tytuł. I tutaj jest podążanie za jakimiś dreszczami emocji, ekscytacja, dobry czas i taki kamień. O. A grupa numer 2 to karta Fantazja. I to jest takie odpływanie w myślach, jakieś marzenie, wyobrażanie sobie, fantazjowanie. I taki oto kamyk. O. Oczywiście możecie sobie teraz wcisnąć pauzę, a ja przejdę już do grupy pierwszej. Ok. Grupa numer 1. Co on chce Ci teraz powiedzieć? Zobaczymy. Tak, tutaj sobie położymy kamień, tu położymy kartę. Myślę, że możemy najpierw sobie sprawdzić tło relacji z tarotem, a później wyłożymy sobie kartę wiadomości. Co on chce Ci powiedzieć? Grupa numer 1, skup się proszę. Co on chce Ci teraz powiedzieć w tym momencie? Co on chce Ci powiedzieć? Gwiazda. <laughs> Certyfikat trójka denarów. Okej. Trójka kielichów. No tutaj jakby karty pokazują, że jesteście w trójkowej relacji. Spód talii to cesarz. Chcę Ci powiedzieć, że myśli o Tobie, mimo że nie powinien. Bardzo go pociągasz, przyciągasz go po prostu swoją energią kobiecą, swoją też siłą. Gwiazda to jest bardzo, bardzo kobieca karta. To jest karta kobiecej energii. On oczywiście wyszedł w męskiej, w cesarzu. Możecie się przypatrywać.
Analizuje bardzo dużo, ale też chce, żeby sprawy były po jego myśli. Tutaj trójka denarów, możecie znać się z pracy, możecie znać się ze studiów. To jest takie tylko taka jakaś małe przeświadczenie o tym, gdzie mogliście się spotkać, ale to niekoniecznie. To tak nie musi być. Trójka kielichów. On marzy o dobrej zabawie z tobą. Marzy, żeby gdzieś cię zabrać tutaj na jakąś imprezę. Najlepiej, żeby było dużo osób wokół was i żebyście się bardzo dobrze bawili, żebyście się wyluzowali w swoim towarzystwie. To by ci chciał powiedzieć. Chciałby ci pokazać siebie z trochę innej strony, niż go znasz. Ogólnie to mam wrażenie, że możecie nie znać się zbyt długo, albo właśnie dopiero się poznajecie. Takie tutaj coś otrzymuję z tych kart. Taką informację. Na pewno czuje on duże podekscytowanie na twój widok. Ty też oczywiście tak czujesz, no bo wybrałeś tę kartę. Ale on też jest takim poszukiwaczem przygód trochę. Chociaż wyszedł w cesarzu, więc to jakby jest dojrzała męska energia. Natomiast możliwe, że czegoś mu takiego brakuje. Jakiejś takiej radości, jakiejś takiej czegoś takiego radosnego, nieskrępowanego w jego życiu. Takie odnoszę tutaj wrażenie z tych kart. On po prostu... Ja wyczuwam tu romans. On by poszedł z tobą w romans. Tak? Gdyby wam puściły jakieś tam hamulce, stąd też może być tutaj alkohol na przykład, właśnie impreza, jakieś takie spotkanie, takie pod przykrywką właśnie spotkania towarzyskiego, ale tam właśnie moglibyście się bardziej poznać i gdy zabawa by trwała, no to te hamulce by coraz bardziej tutaj puszczały, mimo że oboje możecie być w innych relacjach. Bo tu wyszły dwie trójki, więc to jest bardzo możliwe, że jesteście w innych relacjach. Ok, zanim przejdę do wiadomości, jeszcze zobaczymy sobie kartę, takie mam fajne karty wyroczni, która może nam powiedzieć troszkę coś więcej jeszcze o tej całej sytuacji między wami. Ogólnie to może być twój szef. Jeżeli spotkaliście się w pracy, no to może być twój szef, który ma ochotę po prostu zaszaleć z tobą. Tak powiem szczerze, no to co tutaj wychodzi z tych kart, nie? Mimo że jest racjonalnym człowiekiem, poukładanym. No, poukładanym do czasu.
Do czasu, aż ktoś nie pojawi się, kto trochę wyciągnie go z tej roli. No. Tu jest jakiś kontrakt duszy między wami, zdecydowanie. Jakaś lekcja do odrobienia, która no, będzie ważna i w twoim życiu, i w jego życiu. A czujecie takie powinowactwo dusz po prostu między sobą. On to też czuje bardzo, bardzo mocno, może nawet coraz mocniej. Im bardziej cię poznaje, im więcej ze sobą przebywacie, rozmawiacie, no to on ma takie po prostu, no coraz więcej takich myśli ma niegrzecznych o tobie. Niegrzecznych, grzecznych. <laughs> Zależy. Zależy od pory dnia i zależy od jego nastroju też. Ale ogólnie to jest człowiek, który ma już jakąś pozycję. Może być starszy od ciebie też. Wiekiem, ale też takim doświadczeniem, nie? No jest taki po prostu, no taki typowy cesarz. A ty jesteś jego gwiazdą. Taką gwiazdą, którą on zawsze marzył, żeby kogoś takiego spotkać i nigdy go nie spotkał. Nigdy nie spotkał tej osoby, dopóki nie spotkał ciebie po prostu. I temu trochę burzysz ten jego poukładany świat, ale to wszystko jest jeszcze w ryzach. Jakby jeszcze nie posunęliście się do jakichś niecnych rzeczy, natomiast no coś wisi w powietrzu, no powiem szczerze. Coś tu między wami wisi w powietrzu i ty to wiesz i on to wie. Okej, dobra. Wiadomości od niego, co on chce ci powiedzieć? Co on chce ci powiedzieć? Nie ufam ci. Okej. To może być też twoja energia, moja droga. Nie jestem pewien, co czuję. Tak, on się z tym zmaga, tak jak powiedziałam. No jest tutaj zmienny. Powiedziałam ci wcześniej, że raz tak sobie myśli, bardziej niegrzecznie o tobie, a są dni, że w ogóle o tobie nie myśli, albo są dni, gdzie myśli o tobie, ale w takich, tak jak mówię, trzyma to wszystko w ryzach. I nie daje po sobie poznać, jest dosyć chłodny, jest zachowawczy i jest taki bardzo logiczny wtedy i też do ciebie może być dosyć oschły. Natomiast ta iskierka wokół tam jest. Także nadal się uzdrawiam. Okej, no ciekawe. Ciekawe, po czym on tam się tak uzdrawia. Mhm. Jestem w tobie zakochany. Widzisz, jakie tu są skrajne emocje u tego faceta? To jest niebywałe. Jak tu jest dużo skrajnych emocji. On sam nie wie, czego chce.
Mimo, że tak jak mówię, że wyszedł w cesarzu, to on tak jakby no trochę się to wszystko rozmywa. Tak jakby nie miał nad tym wszystkim kontroli, a on tego bardzo nie lubi, bo on lubi mieć kontrolę. Jeżeli ja nie mogę cię mieć, nikt nie może cię mieć. No tutaj wyczuwam dużą zazdrość, jakby taką posesywność też. Jestem zagubiony bez ciebie. Może być ogólnie bardzo taka pomocna też w pracy, nie? Bo to też chodzi o to zagubienie w pracy. Że on może być zagubiony bez ciebie, bo nie wiem, jak ciebie nie ma, to on nie czuje się dobrze. Bo ty też dużo rzeczy ogarniasz. Też możesz być jego taką asystentką. Też coś takiego tutaj wyczuwam. Jest jakaś zależność między wami, że on jest jakby wyżej od ciebie, nie? Okej. No, taki powiem szczerze, myślę, że on się nie spodziewał tego, że coś go tam trzepnie. No i go trzepnęło uczuciowo. Jest bardzo zauroczony, no. Także tak. Mhm. <laughs> Tak wiele rzeczy przypomina mi o tobie. Okej. Coś z czymś mu się kojarzysz. Na pewno ma jakieś takie właśnie, jak myśli o tobie, te myśli też wpadają pod wpływem tego, co się dzieje na zewnątrz, czyli na przykład coś mu o tobie przypomina, on się uśmiecha pod nosem i takie tam, nie? Coś tam cały czas z tym uzdrowieniem. To czas na mnie, żebym się uzdrowił. Uzdrowił od przeszłości może. Może jakaś taka przeszłość też nad nim ciąży. Może to, że nie traktuje za bardzo ludzi dobrze. Też to może być kobiety. Coś jest z tym uzdrawianiem. Może za dużo zabawy jest w jego życiu. Też tak może być. I on czuje, że to też jakby spod jego kontroli się wysuwa i on tego nie lubi bardzo. Boję się z tobą skontaktować. Czyli nie chcę wychodzić poza te ramy na razie przynajmniej, aczkolwiek nie chcę i chcę. W sensie nie chcę i nie zrobi tego na razie, bo boi się konsekwencji, tak? Tego, no widzi to po prostu, co mogłoby to wywołać, jaką lawinę. A jednocześnie chcę bardzo tego kontaktu poza pracą. Mhm. Kocham cię tak bez żadnych warunków, tak? Bezwarunkowo. Chcę ciebie. Jezu, no facet jest napalony, nie? Oboje wiem, że nie jestem dla ciebie. Facet jest napalony, ale. I to ale odgrywa tutaj największą rolę. Także on dobrze sobie zdaje sprawę ze swoich wad, z tego, jaki jest.
I raczej to jest taki typ mężczyzny, który mógłby ci powiedzieć na przykład, jakbyście się bliżej poznawali, jakbyście dali szansę tej relacji, to mógłby ci powiedzieć, ale wiesz, ja tego nie zmienię, bo taki po prostu jestem. Albo wiesz, jeżeli jest w relacji innej, a z tego wynika tutaj, że jest. Wiesz, ja nie opuszczę tej swojej żony, tej swojej partnerki, no bo dużo nas łączy, jakby nie chcę tego zmieniać. Możemy być dalej jakby w takiej luźnej relacji. Ale ma do ciebie bardzo dużo uczuć. Właśnie to jest to. To jest dziwne, bo z jednej strony ciągnie go bardzo do ciebie i to jest przez ten właśnie kontrakt, który macie ze sobą i wasze dusze mają. Ciągnie go, ale on chce być w tym wszystkim racjonalny. Ogólnie to jest człowiek, który wszystko planuje, tego nie zaplanował, jakby nie przewidział tego i gubi się w tym wszystkim. Dlatego też jest dużo tutaj sprzecznej energii w tych wiadomościach i ogólnie. Natomiast chciałby się do ciebie zbliżyć i myślę, że to się zdarzy. Prędzej czy później, jeżeli ty będziesz w jego pobliżu, no to on będzie chciał pod jakimś tam pretekstem cię gdzieś wyciągnąć, coś się z tobą spotkać, porozmawiać, jakby bardziej cię poznawać, tak? Nie, już nie na takiej profesjonalnej stopie, tylko bardziej prywatnie. I on to jest też taka osoba, która nie robi takich rzeczy, natomiast z tobą, no, on ma do ciebie dużą słabość, tak? On, tak jak mówię, on może tutaj nawet mieć takie przebłyski, że jest tobie zakochany bardzo mocno i działać też pod wpływem impulsu, tak? Mimo że przez większą część czasu działa racjonalnie. To tutaj do ciebie mogą być jakieś takie właśnie impulsy. Nie? Impulsywnie może działać po prostu. Dobrze, moja kochana, pamiętaj, że jest to czytanie ogólne. Weź co rezonuje, zostaw resztę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa. Okej. Grupa numer 2. Witajcie, moje drogie, jeszcze raz. Fantazja, bo fantazja jest od tego, <laughs> żeby bawić się na całego. Dobra. Kładziemy tu kartę, kładziemy tam kamień. No ktoś tu o kimś myśli na pewno. Jakieś są marzenia. Zobaczymy, co u niego, czy on też tak myśli, co chciałby ci powiedzieć. Bo ty na pewno o nim marzysz, nie? No, on się pojawia na pewno w twoich myślach. Nie zawsze grzecznych. Okej, sprawdźmy najpierw z tarotem, jak to u was wygląda. Jak to u niego wygląda, co on chce ci powiedzieć, tło relacji, co on chce ci powiedzieć. Czwórka denarów. Okej, jest na razie stonowany. Trójka mieczy.
Dziesiątka mieczy, co tutaj, o co tu chodzi? Okej, no dobra, ale wyciągnąłem karty. Gwiazda, ale jest nadzieja. Jest nadzieja w tym tunelu. W tym tunelu ciemnym. No otóż to. Otóż tak, moja droga. On jest zachowawczy w stosunku do ciebie. Jest tutaj duże zranienie. Może też być tak, że jesteście w innych relacjach, albo on jest w innej relacji, po prostu tutaj trójka mieczy to jest ogólnie zdrada, to jest też trójkąt miłosny, to jest jakieś kłamstwo, jakieś oszustwo, jakaś bardzo, bardzo bolesna lekcja, tak, miłosna. Dziesiątka mieczy to jest, to może być karta depresji ogólnie, ale to też już jest jakby wychodzenie, koniec tego złego cyklu. Myślę, że on poprzez spotkanie z tobą, on jest zachowawczy, on jest zdystansowany do ciebie, natomiast myślę, że go ciekawisz i myślę, że jesteś też takim, ta gwiazda tutaj, to jest taka właśnie gwiazda na firmamencie, że coś tam się pojawiła, jakaś nadzieja. Karta gwiazdy to jest piękna karta, to jest karta właśnie tej nadziei, to jest karta zakochania, też można tak ją interpretować. Natomiast zanim do zakochania przejdziemy, to porozmawiamy sobie o tarocie. Zobaczymy, co w wiadomościach wyjdzie. Natomiast na razie tutaj ja widzę w tym człowieku bardzo duży ból i on jest spowodowany właśnie tym dystansem. On dużo w sobie tłumi i dziesiątka mieczy mówi o jakimś takim bardzo ciężkim cyklu u niego w życiu, ale ten cykl już dobiega końca, ten ciężki cykl, czyli jest światełko. To światełko to ty. Albo on tak sobie wyobraża, albo ty sobie tak wyobrażasz. To jest ta fantazja, tak? To jest takie marzenie sobie. Natomiast on, widzę, że on jest bardzo taki do siebie, taki w sobie, zamknięty. Może nam coś wyjaśni tutaj więcej karta wyroczni. Albo on został zraniony przez kogoś w takiej niedalekiej przeszłości, to się wydarzyło. Albo on kogoś rani, zranił i czuje się bardzo z tego powodu źle, żałuje tego. Też tak może być. Okej. Zobaczmy. Wyszło tak samo jak w pierwszej grupie. Wasza relacja to jest kontrakt dusz. Potrzebuje to czasu, ale też on się boi, że ten czas już minął dla was. Jakby, że on już nic więcej nie może zrobić. Myśli, że już zrobił wystarczająco dużo i on chyba też czeka na twoją jakąś reakcję, na to, co ty zrobisz, na twój krok. Tutaj są jakieś lekcje, które albo odrobicie razem ze sobą, tak? Albo Albo odrobiliście, bo to też może się tyczyć waszej relacji tutaj. Ta zdrada, to zakończenie jakieś, tak? Ale on ma jeszcze nadzieję, że coś się między wami wydarzy. Także tak, tutaj widzę dwie historie. Albo ta historia, że ty jesteś kimś nowym w jego życiu i po prostu się pojawiłaś jak ta gwiazdka z nieba, <laughs> dosłownie, która wprowadza w jego życie to światło, tak, którego on łaknie na ten moment, bo bardzo mało tego światła ma w życiu. Albo jesteście w relacji i on bardzo cię zranił, albo ty jego bardzo zraniłaś, nie? I to jest ta lekcja, która jest między wami, ale on ma jeszcze nadzieję, że to jeszcze poskładacie. Także to są te dwie historie, które widzę. Myślę, że karty wiadomości nam mogą więcej powiedzieć na temat waszej relacji. Już widziałam podczas tutaj tasowania kartę, że on jest w depresji. Także no jakiś taki bardzo ciężkie momenty przeżywa w życiu ten człowiek. Dobra. Co chcę Ci przekazać? Wow, jesteś piękna. Podziwia Twoją urodę. Jest pod wielkim Twoim wrażeniem. Zmieniłaś mnie. Czy na dobre? Nigdy nie powinienem pozwolić Ci odejść. Tak, ta wiadomość się tyczy tego, jeżeli Ty odeszłaś od niego z tych powodów tutaj, zranionego serca, bardzo tego żałuję. Wiadomo, że są sprawy, jeżeli między wami sprawy zeszły tak daleko, że tego się nie da cofnąć, jakby ty już jesteś zdecydowana do tego, żeby zakończyć tę relację, okej, masz do tego prawo. Natomiast, tak jak mówię, on tutaj w tych kartach i z tej energii, którą tutaj ja odczuwam, on żałuje tego, że wam nie wyszło po prostu i że cię zranił. Bardzo mocno żałuje. Nie chciałby tego, żebyś ty odeszła, żebyś sobie gdzieś poszła. Jeśli ja nie mogę cię mieć, to nikt inny nie może cię mieć. Wciąż się uzdrawiam. Ok, to są dwie takie same karty, które wyszły w grupie numer 1. Może zerknij na grupę numer 1, bo tutaj coś, jakaś taka podobna energia. Okay, dobra, zobaczmy dalej. Chciałbym, życzyłbym sobie, szkoda, że, jak to przetłumaczyć, szkoda, że mnie odepchnęłaś. Chciałbym, żeby było inaczej, żebyś mnie nie odepchnęła.
On się czuje jakby odepchnięty przez ciebie. Tutaj mogło dojść między wami do jakichś sporych nieporozumień i sporego tutaj zranienia. Ale być może oboje walczyliście w pewnym momencie o ten związek i o tą relację, ale ty też stwierdziłaś, że nie możesz po prostu. Albo on tak to odczuł, że ty go odtrącasz, ale tęskni bardzo za tobą, chciałby cię zobaczyć. Chociażby nawet z daleka. Już nie mówiąc o tym, że chciałby z tobą porozmawiać, ale chciałby, takie odczuwam tutaj energię, że chciałby cię po prostu nawet zobaczyć tak z oddali. Po prostu twoją twarz. Tak? Myślę, że ten człowiek może też jakby mieć w ogóle w sobie taki ból, taki istnienia. Zresztą kto go nie ma teraz w tych czasach, ale no, on się z czymś zmaga. Niedobrze się dzieje w jego życiu po prostu. Jeżeli jesteście w tej drugiej historii, w tej, której powiedziałam, że no, nie byliście w relacji, ale że ty jesteś kimś nowym, no to tutaj zdecydowanie potrzebny jest czas do tego, żeby on się uzdrowił, żeby on mógł tobie coś dać więcej od siebie, żeby ta relacja między wami mogła być zdrowa i mogła się rozwijać i nie pozostawać tylko w sferze fantazji. No to on musi też tutaj zmienić bardzo dużo rzeczy, tak? Musi siebie jakoś uzdrowić w wielu aspektach. Odszedłem, zostawiłem cię, gdy zobaczyłem cię z kimś innym. No to może być, ta zdrada mogła wyjść od ciebie, nie? Zdrada, no może on poczuł po prostu, że to zdrada. Może to nie była do końca zdrada. W każdym razie tutaj czuć zazdrość po prostu od ciebie. Jakąś taką chęć zawłaszczenia ciebie trochę. Bo tutaj jest ta czwórka denarów, tak żebyś tylko była jego, nie? Będziemy znowu razem. Tutaj jakiś taki optymizm się przejawia i to jest właśnie ta karta gwiazdy, nie? Karta nadziei, karta tego, że jeszcze się między wami ułoży. Wiem, że przekroczyłem z tobą jakąś granicę, jakąś linię. Boję się z tobą skontaktować. Okej. Zastanawiam się, czy jesteś beze mnie szczęśliwa. Tutaj zdecydowanie jest wibracja eksa, nie? Wiem, że wszystko pochrzaniłem, wiem, że wszystko zepsułem. No, to jest taka energia tutaj już wychodzi na wierzch ta ex energia. Kocham cię na spodzie.
Także no, to jest czytanie na twojego ex. <laughs> Tego, o którym nie możesz zapomnieć i o którym nadal śnisz i marzysz, no to on też o tobie myśli. Te marzenia i te myśli może nie są zbyt takie optymistyczne, chociaż czasami, tak jak mówię, ma jakieś takie <laughs> pokłady nadziei w sobie, ale na pewno nadal o tobie pamięta i na pewno nie przyszedł do porządku dziennego po zerwaniu. Nie? Także ta energia nadal tam krąży po prostu. Jeżeli tobie wpadają myśli o nim, sny i tak dalej, no to wiedz, że on też tak ma o tobie i on bardzo żałuje tego, co zrobił, i jeżeli nie zrobił, to bardzo żałuje tego, że wam nie wyszło. A jeżeli jesteś nowa w jego życiu, no to on coś schrzanił po prostu na samym początku, jakby nie był na to gotowy, żeby podźwignąć tą relację, tak? Bo jeszcze żył jakimiś przeszłymi rzeczami. Tutaj jest ciężko, naprawdę ciężko, nie? W grupie numer 2. No i schrzanił to, mimo że mu zależało, zależy nadal na tobie, no to nie mógł tego po prostu podźwignąć. On ma też takie coś, że jakby czuje się przez ciebie odtrącony. Także tutaj ty też mogłaś powiedzieć mu coś takiego, gdzie on nie jest na przykład w pewnych aspektach uzdrowiony, gdzie to go jakoś zabolało bardzo mocno. Wiedziałaś, gdzie uderzyć na przykład, nie? Albo nie wiedziałaś, zrobiłaś to po prostu jakby, no, nie wiem, w przypływie emocji zbyt negatywnych i tak to się wszystko potoczyło. Mogliście mieć jakąś taką kłótnię, wymianę zdań, która doprowadziła do ciszy między wami, tak? Tutaj do braku kontaktu. Natomiast myślę, że ten człowiek w pewnym momencie, jak już sobie poukłada rzeczy w głowie, będzie chciał się z tobą skontaktować i się z tobą skontaktuje i przezwycięży ten strach tutaj. To może być również ta twoja energia, tak? Że ty się boisz z nim skontaktować, boisz się tego kontaktu w sensie, że nie, że ty zainicjujesz, tylko w tym sensie, że pewne rzeczy między wami jeszcze powinny zostać wyjaśnione, a nie są, a powinny być i na przykład on się z tobą w jakiś sposób zadzwoni do ciebie, czy napisze i zaproponuje spotkanie, spotkacie się i będziecie musieli sobie pewne rzeczy wyjaśnić i powiedzieć, tak? Także tak to wygląda tutaj dla grupy numer 2. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Weźcie, co rezonuje, zostawcie resztę, trzymajcie się, papatki. Do następnego.